Hej moi drodzy, tu Mimi Dohi i witam Was bardzo serdecznie w zapowiedzi bałaganu. Będę robić taką serię Bałagan. Jeśli nie wiecie, co to jest, to sobie wpiszcie w Google. I Bałagan Keri Smith. Keri Smith wydała Zniszcz ten dziennik, to nie książkę, Zniszcz ten dziennik wszędzie i teraz we wrześniu, no już dosyć dawno, pojawił się Bałagan. Jest to nowa książka Keri Smith i postanowiłam, że sobie ją zamówię. No dzisiaj mi już jej raczej kurier nie dostarczy. Bardzo Was przepraszam za sztuczne światło. Jeśli będziecie widzieć tam tutaj niebieskie <laughs> światełko, to mam podświetlany sufit. Pokażę Wam. Mam duży podświetlany sufit. I mogę sobie zmieniać właśnie kolorki, jakie chcę tego sufitu. No i wybrałam sobie niebieski, gdzie świeci. No i jeśli chcecie, żebym zrobiła room tour, no to piszcie w komentarzach. Jeśli chcecie, żebym zrobiła bałagan, również piszcie w komentarzach. I łapkujcie i subskrybujcie. Postanowiłam, że pokażę Wam kilka zadań z mojego dziennika. Mój dziennik jest w stanie krytycznym. Zaznaczyłam sobie tutaj kilkoma karteczkami zadania, które Wam pokażę. Jeśli słyszycie jakieś odgłosy, no to oczywiście musi być burza. No i jest troszkę przyciemnione, no i światło, no i wiecie, warunki niezbyt są fajne do nagrywania, ale postanowiłam, że to nagram, ponieważ mam strasznie dużo nauki. No i muszę się uczyć i uczyć i uczyć. No i jeśli chcecie, żeby bałagan pojawił się na moim kanale, no to piszcie oczywiście w komentarzach, łapkujcie i subskrybujcie. Będę mieć pewność, że chcecie taką serię. Postaram się zrobić całą serię z bałaganu. Zniszcz ten dziennik nie robiłam serii. Ponieważ no, jeszcze wtedy nie miałam, jeszcze wtedy nie nagrywałam na YouTubie. Jest już on dosyć dawno go zamówiłam. Myślę, że około już ma 7 miesięcy, może więcej, może, no tak, około 7 miesięcy, może 8, może tam więcej, a może mniej. Dobra, teraz Wam pokażę kilka zadań ze Zniszcz ten dziennik, które wykonywałam. Myślę, że też macie jakieś... Myślę, że też macie Zniszcz ten dziennik, jak lubicie różne takie dziwactwa. No to macie go. Lub to nie książka, lub Zniszcz ten dziennik wszędzie, lub bałagan. No i teraz zabiorę się za pokazywanie Wam tych stron, które niszczyłam.
No. Jeśli chodzi o fanmail, no to ten. Jeśli rodzice Wam się nie zgadzają na wysłanie takiej paczki, ja z tą paczką nic nie zrobię, odpakuję ją i będzie mi bardzo miło, bardzo miło, bardzo miło. Serdecznie pozdrawiam Emilkę, Megan, z którą już nagrywałam Jelly Ben. I możecie zobaczyć te filmiki na moim kanale. No i serdecznie ją pozdrawiam. Bo też Emilkę i bardzo Cię proszę, żebyś wysłała paczkę, ponieważ <laughs> bardzo dużo to by dla mnie znaczyło, jakbyś wysłała taką paczkę. Otworzyłabym ją tylko na odcinku, no i zrobiłoby mi się bardzo miło. Jeśli chodzi o skontaktowanie ze mną, to Facebook lub Movie Star Planet. Jeśli chodzi o Movie Star Planet, nazywam się Niki. 1 3 5 7 9 9 7 5 3 1. Tak. No i no właśnie, możecie mnie znaleźć też na Movie Star Planet lub na Facebooku. Emilka, proszę Cię, odblokuj mnie i nie blokuj mnie, to sobie porozmawiamy normalnie, bo za każdym razem jak Ci coś nie pasuje, no to mnie blokujesz, no i trochę to się <laughs> rozmawia głupio, prawda, jak mnie przez cały czas blokujesz, jak coś Ci nie spasuje. No i proszę Cię, odblokuj mnie, to sobie porozmawiamy normalnie i po prostu proszę Cię, wyślij paczkę, poproś swoich rodziców, jeśli się nie zgadzają. Ja z tą paczką nic nie zrobię, tylko otworzę ją na odcinku i będzie bardzo, bardzo, bardzo miło. Przyjechało auto. Podświetlany sufit. Dobra, czekajcie, ustawię tą kamerkę jakoś dobrze. I no już się zabieram za ten zniszcz ten dziennik, bo to będę mówić i mówić. No i oto mój zniszcz ten dziennik. Dobra, no i już Wam pokazuję strony, które wybrałam i wydaje mi się, że są całkiem fajne. Pierwsze. Oderwij paski i rozerwij. Ups, pasek. No bo ten już trochę odlatywał właśnie ten pasek. I tutaj jest strona. Sklej, zszyj lub zwiąż te strony ze sobą. Związałam tutaj to takim sznurkiem. Dobra, kolejną stroną, którą chciałabym Wam pokazać, jest to strona. Wypełnij tę stronę kółkami.
<laughs> Podobają Wam się? Myślę, że jest to bardzo fajna strona, bardzo tutaj pokazuje, naprawdę fajna. Kolejną stroną, którą chcę Wam pokazać, jest to strona, nie wiem czy nawet nie moja ulubiona, czyli strona żółtą. Namalowałam tutaj taką kanapkę, później ją troszkę pociemniłam, nakleiłam tutaj takiego robocika Oli i dwa emlioty. No i żółto, uwaga, nie połykaj. Myślę, że ta strona jest moją ulubioną stroną. No i kolejną stroną jest umieszczaj tu lepkie przedmioty. Miód, guma, syrop, klej, przystawka, pianka cukrowa. Jejku, już mi się rozlatuje ten dziennik na dwie części. Mówię, że on jest strasznie zniszczony. Czekajcie, bo tu mało co widzicie. Bardzo Was przepraszam za to światło. Kurczę, może będę <laughs> tak się nachylać. Dobra, no i od razu mi się ta strona skojarzyła z naklejkami. Lepkie przedmioty, no to oczywiście naklejki. Mam tutaj różne takie naklejki Disneya. O, takie akurat miałam. Kolejną stroną jest strona z... Wypadła mi karteczka z tej strony. Momencik, momencik. A. Miejsce na Twoją listę zakupów w spożywczym. Nie robię sobie nigdy list zakupów, a więc przyklejam tutaj paragony. No, muszę Wam powiedzieć, że nigdy sobie nie robię listy zakupów. Tylko jak jestem w sklepie, no to widzę to, czego nie ma w domu, no i kupuję. Zrób bałagan, zetrzyj ślady. Tutaj mam taki specjalny piasek. Taki specjalny piasek. No i tak wyszła ta strona. Kolejną stroną jest, i to, moi drodzy, coś dla lumpensowiczów. Nie wiem, robiłam tą serię na moim kanale, troszkę lumpensów, troszkę tamtego. Jeśli chcecie lumpensy i tęsknicie za nimi, no to piszcie w komentarzu, jakie serie mogę zrobić. Łapkujcie i subskrybujcie. Bardzo Was o to proszę, bardzo, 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 bardzo. Dobra, no sprężam się, bo już trwa 8 minut. Dobra, przyklej tutaj różne przedmioty, na przykład rzeczy, które znajdziesz w domu, na ulicy itp. Oczywiście lumpensy, przyklejałam je tutaj taśmą. Wygląda to tak. I tutaj piszę owocowy świat PS Lumpens. Dżun, dżun. Wszędzie porobiłam takie truskawki, cytryny. Jeśli chcecie zobaczyć, jak robię na przykład cytrynę lub pomarańcza, bo truskaweczkę już robiłam, no to piszcie, piszcie, piszcie. Kolejną stroną, którą chciałabym Wam pokazać. Zacznij tworzyć niekończącą się linię. Namalowałam Snake'a. Takiego tutaj Snake'a. Tak on tutaj wygląda. I podpisałam Snake.
Smaka. Dobra. Kolejną stroną, którą chciałabym Wam pokazać, jest pokryj tę stronę taśmą. Stwórz jakiś wzór. O, w Chińczyku znalazłam taśmy takie różne ze wzorami już. No i widzicie, bardzo się błyszczy ta strona do światła. No i po prostu pokryłam całe te dwie strony taśmą. Myślę, że mogę jeszcze tą stronę. Jezu, zaraz mi się to rozleci na dwie części. Już jest temu blisko. Zapełnij tę stronę białymi przedmiotami. Tutaj były takie chmurki, a tutaj są takie chusteczki. Dobra. Dobra. Myślę, że to już tyle stron, które chciałabym Wam pokazać. Jeśli chcecie zobaczyć więcej stron, to jest niż ten dziennik. Jeśli chcecie mieć... Przykleję to spokojnie, spokojnie. Jeśli chcecie mieć serię na moim kanale Bałagan, jej! No to piszcie w komentarzu i subskrybujcie i lajkujcie, łapkujcie. Wtedy będę miała pewność, że taką serię chcecie. Proszę się ze mną skontaktować. Jej! Kończę tą serię. Jezu, serię. Już mi się tak trochę... <laughs> Dobra. Pa!